W Centrum Kultury i Rekreacji we Wschowie odbył się koncert charytatywny na rzecz chorej na mukowiscydozę Julię. Przedsięwzięcie spotkało się z dużym zainteresowaniem mieszkańców. W gimnazjum numer dwa imienia Jana Pawła drugiego zorganizowano konferencję piłki siatkowej, a w Siedlnicy odbyły się po raz pierwszy Mikołajki w Siodle. Natalia Malanowska, Wiadomości Z W, zapraszam. czternastego grudnia w gimnazjum numer dwa imienia Jana Pawła drugiego za sprawą nauczyciela wychowania fizycznego Elżbiety Radajewskiej odbyła się konferencja piłki siatkowej dla nauczycieli W F u. Zajęcia trwały pięć godzin, trzy z teorii i dwie godziny zajęć praktycznych.
W gimnazjum numer dwa trwa konferencja dla nauczycieli wychowania fizycznego zajmujących się piłką siatkową. Kto jest organizatorem tej konferencji?
Organizatorem tej konferencji jestem ja, nauczycielka wychowania fizycznego w gimnazjum numer dwa, a patronat pełni Akademia Polskiej Siatkówki. I tu pan, który prowadzi te zajęcia, pan Robert Bałuszyński, jest przedstawicielem tej Akademii Polskiej Siatkówki i tutaj przyjechał do nas prowadzić te zajęcia.
Nauczyciele są tylko ze Wschowy, czy też z innych miast, którzy biorą udział w konferencji?
Jest takie duże grono nauczycieli wschowskich i to szkół podstawowych, i gimnazjum, i szkół ponad, ponadgimnazjalnych. Również są nauczyciele ze Sławy, są nauczyciele z Leszna, z Dąbcza, są praktykanci. No praktycznie taka okolica, no troszeczkę poza województwo, bo Leszno też tutaj do nas dołączyło do tej, z chęcią do, tych, do tego szkolenia, do tej konferencji.
Konferencja składa się z dwóch części, tej teoretycznej i praktycznej. Część teoretyczna, na czym polegała?
Tak, no, zaczęliśmy o godzinie dziewiątej, były trzy godziny części teoretycznej, były przedstawiane ogólnie teraz zadania i, i promocja piłki siatkowej wśród i nauczycieli, i wśród uczniów. I to była taka część teoretyczna, gdzie były pokazywane no, rzeczy najważniejsze, takie podstawowe, elementarne, nauczające techniki piłki siatkowej.
Część praktyczna?
Część praktyczna to już jesteśmy tutaj na sali i też taka część, gdzie są wprowadzone niby ćwiczenia takie podstawowe, ale z elementem dodatkowym, jak można w fajny sposób poprowadzić rozgrzewkę.
Klub Jeździecki Tradycja zorganizował piętnastego grudnia zawody mikołajkowe w Siodle. Po raz pierwszy odbyły się w hali gospodarstwa agroturystycznego i wynikały z zamiłowania do jazdy konnej nawet wtedy, kiedy na zewnątrz jest śnieg i wydawać by się mogło, że trzeba od swoich pasji odpocząć na kilka miesięcy.
S K J Tradycja W grudniu przygotowanie lada niespodziankę. Mikołajki w siodle to pierwsza tego rodzaju impreza?
Tak, impreza wyniknęła z zapotrzebowania na to, żeby jeździć również konno zimą, także chcieliśmy zrobić coś z imprezą klimatyczną, połączoną z Mikołajkami, z gwiazdką. Stąd też wystrój jeźdźców i koni, jak widać na załączonym obrazku.
Miejsca tutaj jest mało do jeżdżenia i pewnie tym się różni <laughs> od tych imprez plenerowych, ale czy jeszcze dodatkowo jakieś trudności się tutaj pojawiają?
No tu jest mniej miejsca, także jak widać po pierwszych przejazdach zawodnicy mają dość ciasny, ciasną trasę, także nie jest to łatwe. Jest to trudniejsze jeżdżenie na hali poniekąd, chociaż z drugiej strony dla koni niby łatwiej, bo mają ograniczoną przestrzeń, nigdzie nam nie uciekną. Aczkolwiek, no jak widać, tu wielu debiutujących, także muszą się pouczyć. Myślę, że ta impreza wejdzie na stałe do naszego kalendarza, także będzie można się przyzwyczaić do tych przejazdów.
W pierwszej półfinałowej rundzie Lubuskiej Ligi Młodziczek siatkarki Virtus Razem przegrały z Aresem Nowa Sól jeden do dwóch i wygrały z Wolej Gubin dwa do zera. W trzecim spotkaniu gubinianki pokonały siatkarki z Nowej Soli dwa do jednego.
Trzy pierwsze spotkania, które graliśmy w fazie grupowej, udało się wygrać. Stało się coś takiego, co było przewidziane w zasadzie, że może się takie coś przytrafić, bo zmieniamy, stopniowo zmieniamy styl czy sposób gry na jedną rozgrywającą. No wczoraj okazało się, że jest na to trochę za wcześnie. Kultura gry po stronie Nowej Soli na jedną rozgrywającą jest dużo wyższa. Jak się później okazało, musieliśmy zmienić z powrotem na system na gry na, na dwie rozgrywające i okazało się to posunięciem trafionym, z Gubinem było już lepiej. Aczkolwiek docelowo musimy, musimy myśleć o jednej rozgrywającej, więc takie posunięcia muszą się zdarzać. Teraz w najbliższym czasie gramy sparring z Piastem, jedziemy do na turniej do Śmigla, no i będziemy cały czas już ćwiczyć, próbować na tą jedną rozgrywającą grać dalej.
W drugim secie dziewczyny pokazały charakter, bo przegrywały wysoko. Po przegranym pierwszym secie pokazały jednak, że potrafią podgonić.
W pierwszym secie było akurat zupełnie odwrotnie. Wygrywaliśmy trzynaście dziesięć, po czym daliśmy sobie chyba piętnaście punktów z rzędu, daliśmy sobie strzelić i co się okazuje, no, prowadząc trzynaście dziesięć, przegrać dwadzieścia pięć do trzynastu nie jest to zbyt chlubna statystyka. W drugim secie było dokładnie odwrotnie. Przegrywaliśmy dwadzieścia jeden do siedmiu, zdaje się, i doprowadziliśmy do sytuacji, gdzie prowadziliśmy dwadzieścia dwa do dwudziestu jeden. W jednym ustawieniu też zdobyliśmy, zdaje się, piętnaście punktów. Set wygrany, cieszymy się z tego faktu, ale zastanawiają takie dziwne jakieś spadki, obniżki formy. To trzeba będzie w jakiś sposób naprawić, próbować coś wykombinować. Nie wiemy jeszcze dokładnie, na czym to polegało. Statystyki pokazują, że są takie ustawienia, gdzie tracimy masowo punkty i są takie ustawienia, gdzie je masowo zdobywamy.
W sali widowiskowej Centrum Kultury i Rekreacji we Wschowie w niedzielne popołudnie odbył się koncert charytatywny dla chorej na mukowiscydozę Julci. W przedsięwzięcie zaangażowali się niemal wszyscy, od najmłodszych przedszkolaków po młodzież i osoby starsze. Na scenie poza występami artystycznymi licytowano różne przedmioty na rzecz chorej dziewczynki, a wszystko po to, żeby uzbierać odpowiednią kwotę na kamizelkę oscylacyjną.
Zaprosiliśmy Was dzisiaj na wyjątkowy koncert. Na koncert charytatywny, z którego dochód przeznaczony zostanie na rzecz chorej na mukowiscydozę Julki Sieniuć.
Pieniądze, które zostaną zebrane podczas dzisiejszego koncertu, zostaną przekazane na kamizelkę oscylującą, która pomoże jej w codziennym funkcjonowaniu. Jesteśmy mile zaskoczeni, że tyle osób angażuje się w pomoc, co utwierdza nas, że tak naprawdę dobrych ludzi poznaje się w biedzie. I z tego miejsca serdecznie dziękujemy wszystkim, którzy w jakiś sposób przyczynili się, żeby nam pomóc. Dziękujemy.
Nie zasłonią ciebie nawet ciemne chmury. Tak jak jasne słońce, patrzysz na mnie z góry. Nie zasłonią ciebie nawet ciemne chmury. Jezu, ufam Tobie, Jezu, kocham Cię. W miłosierdziu swoim nie opuścisz mnie. Jezu, ufam Tobie, Jezu, kocham Cię. Do swojego serca mocno przytul mnie.
Mam nadzieję, drodzy Państwo, że będziecie mieli wielkie serca dzisiaj, bo cel jest bardzo szczytny. Dlatego zapraszam do wspólnej licytacji. Cena wywoławcza tych bombeczek trzydzieści złotych. Kto da trzydzieści złotych? trzydzieści złotych pan daje. Kto da więcej? trzydzieści pięć. czterdzieści złotych po raz pierwszy. Cisza. dwieście po raz drugi. dwieście po raz trzeci. Zapraszamy pana tutaj do nas, bo państwa prosimy o duże brawa.
Gratulujemy panu.
Przemysław Janusz, lekarz pracujący w nowym szpitalu we Wschowie, zajął drugie miejsce w plebiscycie Gazety Lubuskiej pod nazwą Nasz Doktor dwa tysiące dwanaście.
Już po raz drugi w plebiscycie Nasz Doktor zajął Pan drugie miejsce. Proszę nam powiedzieć, jakie są Pana odczucia, jakie wrażenia w związku z tym?
Tak, rzeczywiście zająłem drugie miejsce. Jakie wrażenia? No, czuję się w sposób bardzo wyróżniony dzięki głosowaniu moich pacjentów, zresztą nie tylko i pewnie personelowi, ponieważ to zajęcie takiego długiego miejsca no, odbieram w jakiś sposób duże, jako duże wyróżnienie. Rzeczywiście wiem o tym, że wiele rzeczy muszę jeszcze poprawić w stosunku do moich pacjentów i, i pracy z nimi, ale czuję się bardzo zaszczycony zajęciem takiego miejsca. Podziękowanie kieruję przede wszystkim pod adresem moich pacjentów, którzy oddali dla mnie głos, wszystkim znajomym i współpracownikom. Także życząc przy okazji, mam możliwość skorzystania tutaj, żeby im podziękować, ale życzę im również dużo zdrowia przede wszystkim oraz szczęśliwego nowego roku, a na najbliższe święta dużo zdrowia i radości.
W przyszłości również Pan planuje wziąć udział w plebiscycie?
Nigdy nie planowałem. Moja kandydatura została zgłaszana zawsze przez kogoś i bez, że tak powiem, poinformowania mnie o tym. A ja myślę, że, że jest wiele osób, wielu lekarzy, którzy zasługują na to, żeby brać udział i zajmować zaszczytne miejsca w tym konkursie. Myślę, że te dwa miejsca w zeszłym roku i tym roku w pełni satysfakcjonują mnie, także myślę, że to chyba wystarczy.
W pierwszym zespole szkół imienia Stanisława Staszica we Wschowie odbył się drugi regionalny konkurs recytatorski wybranego poety. Konkurs był przeznaczony dla uczniów z klas gimnazjalnych i ponadgimnazjalnych.
Ile uczestników się zgłosiło do konkursu i, i z jakich szkół są to osoby?
Konkurs przeprowadzony zostanie dla uczniów szkół gimnazjalnych i ponadgimnazjalnych i zgłosiło się około dwudziestu sześciu uczestników z różnych szkół tutaj z regionu i z gimnazjum numer jeden imienia Królowej Jadwigi, z gimnazjum ze Szlichtyngowej, z gimnazjum językowego ze Wschowy oraz z pierwszego liceum ogólnokształcącego, z zespołu szkół rolniczo-budowlanych z Leszna. Otrzymaliśmy zgłoszenie i Kilku chętnych również zgłosiło się z pierwszego zespołu szkół. Młodzież będzie recytowała wiersze Adama Mickiewicza, na przykład Redutę Ordona, Krzysztofa Kamila Baczyńskiego, myślę, y, historia Tadeusza Borowskiego, Myślę o tobie, Słowackiego, Chmury, Adama Asnyka do młodych, y, Kot w pustym mieszkaniu Wisławy Szymborskiej, Dziewczynę Bolesława Leśmiana, a nawet pojawi się ballada Król Olch Johanna Wolfganga Goethego.
Nic dwa razy się nie zdarza i nie zdarzy. Z tej przyczyny zrodziliśmy się bez wprawy i pomrzemy bez rutyny. Choćbyśmy uczniowie byli najtępszymi w szkole świata. Nie będziemy repetować żadnej zimy ani lata.